Bo jutro jest sobota i jutro być może pojadę do Białej. To może uda mi się coś nagrać, co będę kupywała. Będę w Chińczyku dużym tym. Chińczyku, tam Chiny są. No, może uda mi się coś nagrać, co kupiłam w sklepie, chyba że jakiś Chińczyk mi telefon zabierze. Chociaż wątpię. No, a jak mi się nie uda, po prostu będzie zamieszanie, dużo ludzi. Nie chciałabym mm, nagrać y, jakiegoś no, ludzia, y, człowieka, no, w ogóle, y, żeby potem nie było tego, że y, po prostu nagrałam i tak dalej. Więc jak będzie dużo ludzi, to nic nie nagram, tylko pokażę w domu, co kupiłam i gdzie. Za ile nie powiem, bo będzie, że się przechwalam. No i to. A, i druga rzecz. Ja hejterów tu nie przyjmuję. Kto y, ma zamiar y, gadać do mnie w szkole, że nie powinnam pokazać swojej, pokazywać swojej twarzy y, i tak dalej, to y, w ogóle co ci obchodzi, to was ogólnie, tych co gadają, y, obchodzi, co ja robię. To jest moje życie, ja robię z nim co chcę i to jest moja sprawa. Więc jakby ktoś chciał się czepiać, to nie do mnie i nie do, do... I tym bardziej nie w szkole. Bo ja w szkole i tak mam nie wiadomo co. Więc e, tak jak powiedziałam, to jest moja sprawa. Nie obchodzi mnie to, że no ogólnie tak, czasami jest tak, że ktoś po prostu po twarzy albo coś porwie, albo coś, ale mnie to teraz nie obchodzi. Co mnie to obchodzi? Mnie ogląda tylko pięć dziesięć osób, więc dziesięć na pewno nie jest, sześć osób. No i co? Czy ta osoba, którą najbardziej może znam, yy, ma mnie porwać? Nie sądzę. Yy, więc w sobotę z rana jakoś tak, chyba że coś się zmieni, bo nie wiem, yy, do jutra jest jeszcze dużo czasu, yy, mogę sobie nogę złamać, yy, albo yy, nie wiem, ale raczej jak będę jechała, to nie będę zbyt dużo nagrywała, bo mi szybko po prostu bateria pada i jak mi się uda coś w sklepie nagrać, to nagram, a jak nie, to nie. Więc raczej tak będę zaczynała, jak już będę na miejscu. Oczywiście tam w Białej jest zazwyczaj duży tłok, więc no, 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 no. Raczej nie będę się darła w sklepie takie, a słuchajcie! Tak, więc nie będę tam siebie idioty robić. Czy to jest normalne czasami, ale... Znaczy nie, w samochodzie nie będę słyszała brata, bo jeszcze się rozbije. Tak. W ogóle wiecie, że w takich gniotkach jest jakaś mąka albo coś? Ten. Zaraz, chwilę.
Mam dziurkę. To śmąk, a nie wiem, co to jest. Mm, co to jest? <coughs> Zakleję to. A, dobra. No i to tyle. I tak był fajny. Po prostu zakleję go taśmą, nic się nie stanie. Tak działa. Spadaj! I tu będę sobie grała w Momio. Coś nie pykło? Szkoda, bo internet działa. To wejdziemy sobie na YouTube'a. To tyle, do jutra. Do jutra. Być może coś się zmieni, więc będą informacje, jakby coś się zmieniło. To jakoś tak do godziny szesnastej, jak już nie będzie, to, to już nie będzie filmiku. Chyba że później wrócimy, chyba że u kogoś będę nocowała, to wtedy można się spodziewać tego filmiku kiedy indziej. Albo w ogóle później. To tyle i nara.